W lesie mieszka wiewióreczka wesoła, co po drzewach skacze, pod gałązkami się chowa. Orzeszki zbiera, w dziupli mieszka. Lubi marchewkę i nie jednego orzeszka. Wiewióreczko, wiewióreczko, gdzie jest domek twój? Pod gałązką sosny, blisko strumyk mój. Skaczesz tam i tu, zbierasz swój mały skarb. Wśród zielonych drzew, gdzie słychać ptasi gwar. Gdy słońce świeci, ona skacze wkoło, z ptakami śpiewa, bawi się wesoło. A gdy deszczyk pada, skryje się w dziupli i tam w cieple siedzi, gdy las deszcz nuci. Wiewióreczko, wiewióreczko, gdzie jest domek twój? Pod gałązką sosny, blisko strumyk mój. Skaczesz tam i tu, zbierasz swój mały skarb. Wśród zielonych drzew, gdzie słychać ptasi gwar. Wiewióreczko, wiewióreczko, gdzie jest domek twój? Pod gałązką sosny, blisko strumyk mój. Skaczesz tam i tu, zbierasz swój mały skarb. Wśród zielonych drzew, gdzie słychać ptasi gwar. Gdy słońce świeci, ona skacze wkoło, z ptakami śpiewa, bawi się wesoło. A gdy deszczyk pada, skryje się w dziupli i tam w cieple siedzi, gdy las deszcz nuci. Jesienią liście zbiera kolorowe, na zimę robi zapasy zdrowe. Orzechy, żołędzie do dziupli niesie, przez całą zimę tam cieplutko będzie. Wiewióreczko, wiewióreczko, gdzie jest domek twój? Pod gałązką sosny, blisko strumyk mój. Skaczesz tam i tu, zbierasz swój mały skarb. Wśród zielonych drzew, gdzie słychać ptasi gwar. A gdy wiosna przyjdzie, wiewiórka wstanie, znowu po drzewach zacznie swoje granie. Wiewióreczko, wiewióreczko, gdzie jest domek twój? Pod gałązką sosny, blisko strumyk mój. Skaczesz tam i tu, zbierasz swój mały skarb. Wśród zielonych drzew, gdzie słychać ptasi gwar. Skaczesz tam i tu, zbierasz swój mały skarb. Wesoła wiewiórko, zabawy nadszedł czas.